Dzień dobry YouTube, z tej strony pidzam. Dostaliśmy update do patchnotów, co prawda trochę już o nim widzieliśmy, z racji tego, że na francuskojęzycznej wersji patchnotów, na koreańskiej, japońskiej i rosyjskiej były zupełnie <laughs> inne patchnoty, jak się okazuje, w sensie było ich więcej niż to, co mieliśmy w naszej angielskiej wersji. Dopiero teraz dostajemy w angielskiej wersji zupdate'owane patchnoty i przejdziemy sobie przez to, my mniej więcej wiemy, co tam jest, w sensie ja wiem, oraz czat, ale wy zapewne jeszcze o tym nie słyszeliście. Szykuje się trochę nerfów. Po pierwsze, parowanie w tym momencie będzie uderzało wszystkich przeciwników przed nami. To jest bardzo fajne. To daje możliwość w końcu jakkolwiek grania tego parowania i będziemy zawsze uderzali przeciwnika, którego sparowaliśmy. Jeżeli cokolwiek nas strzeli, no to wtedy i tak oddamy mu obrażenia. Parowanie wygląda teraz naprawdę fajnie. Jakby spoko. I będzie więcej parry related passive nodów w drzewku, więc w teorii zapewne w ogóle będzie można zrobić cały build pod samo parowanie. I dochodzimy do pierwszego dużego nerfu. Falcon Dive w tym momencie będzie dawał 1% speeda za 400 accuracy ratingu. Odpala aż PoE, żeby wam to pokazać, jak to wygląda w grze, i to jest notka, bo jest to notka, którą bardzo dużo buildów abuzowało specjalnie, żeby mieć bardzo duży attack speed i bardzo szybko się poruszać po mapach. W tym momencie tracimy tą możliwość, bo ta notka, o której dokładnie w tym momencie mówię, to notka, która znajduje się w tym oto miejscu. Czyli 1% attack speeda za 250 accuracy ratingu to byłby generalnie spoko nerf, ale potem mamy maksymalnie 20% attack speeda. Dodatkowo dostajemy 4% attack speeda, ale to już jakby nie ma żadnej różnicy, bo mamy tutaj hard lock na 20%. Które buildy dobijały po 10 tysięcy accuracy ratingu, dzięki tym notkom mieli 40% attack speeda, w tym momencie mamy lock w 20%, plus musimy mieć przynajmniej 8000 accuracy ratingu, żeby to w ogóle dobić, więc koszt jest naprawdę duży, a zwrot do 20% attack speeda jest minimalny. Mamy jeszcze dwa nowe klastery z ailmentami naokoło Rangera oraz Monka w sekcji drzewkowej. Mam nadzieję, że oni to drzewko jak najszybciej nam wygenerują, żebyśmy mogli usiąść w końcu do PoBa, zobaczyć, czym rzeczywiście będziemy grali. Greatwood Support znika z gry. Greatwood 1 staje się Lineage Supportem. Greatwood, czemu od razu w sumie to in-game? Jeśli mamy jakiś support gemy, mamy jakiś support Great, który dawał nam 600 totemów i dawał więcej życia, w zależności ile totemów mieliśmy, większy area of effect. Ok, czyli po prostu, no dobra, to jest taka zmiana, powiedzmy, że jeszcze w porządku. Ambrosia jest teraz tier dwójką, wcześniej była tier trójką, więc po prostu łatwiej będzie ją uzyskać. I mamy lekkie zmiany do niej. Generalnie jest to nerf w sumie z tą Ambrosią, bo mamy 3% za 20, teraz mamy 2% za 14, więc przy 45 byśmy mieli tutaj 6%, a tu mamy przy 46%. I Magnified Area nie daje nam już mniej area obrażeń Magni. Mówimy tutaj o dwójce.
Czyli po prostu mamy 45% increase'a, nie mamy już tego less damage'u, to jest generalnie buff, dość spoko, dużo ludzi używało tego gdzieś tam, to jest git. Mamy zmiany w unikach, no przejrzymy sobie, co tu jest ciekawego. Co bardziej będziemy przyglądali, czy to są buffy, czy nerfy, jeśli coś będzie znerfione, to wtedy już wejdziemy w dany item bardziej, niż będziemy teraz to przyglądali, jak dany item wygląda. Czyli mamy tak, buff mamy o 40% spell damage'u, mamy dodatkowo 30-50 as extra fire, to jest bardzo duży buff na tym dusku, wygląda całkiem spoko. Tutaj mamy ogólny spell damage zamiast cold damage'u, to nam nie robi różnicy, to tylko i wyłącznie spelling i będziemy mogli tutaj używać z większą ilością skilli, ale raczej jest to unique pod cold skille. Mamy kolejną rzecz, mamy zwiększony freeze, zmniejszony freeze build-up, ale mamy increase damage taken w zamrożonych, więc to jest dość duży buff. Chociaż gorszy freeze build-up, no jakby to jest ok. I tak nikt tego nie gra i nikt tego nie <laughs> będzie grał zapewne. Ok, czyli oni zrobili to na wszystkich, ok, nie, nie na wszystkich, 80, 120 spell damage'u zamiast lightning damage'u, ok, i mamy większy shock chance. Spoko. Searing Touch w tym momencie dostaje Spread Ignite'u, to samo co mam na ringu. Niestety dalej jest to sekunda. Ktoś musi obok tego stać, więc ten spread bardzo średnio działa. Carnage Heart, duży buff, 200% więcej life leecha, stówki wygląda spoko. Anvil, więcej maximum block chance'u, bardzo potężnie teraz wygląda, bo mamy większy maximum block chance, który bardzo dobrze będzie się zgrywał z nowym Svalinem. Tutaj będziemy mogli osiągnąć jakieś niebotyczne ilości bloka. Anvil wygląda teraz naprawdę dobrze. Te 5% było takie średnie, ale dyszka przy Lucky robi się już naprawdę potężnie. Wtedy będziemy mieli 85% bloka. Z Svalinem będzie to jakieś 96-7%, więc wygląda całkiem spoko. Ok, tu mamy po prostu zmianę bazy, tutaj mamy więcej obrażeń z Lightningu i więcej obrażeń z Colda, więc sporo, prawie dwukrotnie podniesione obrażenia, to w ogóle dwukrotnie, więc wygląda to całkiem git. Więcej mamy z Dream Fragmentu, 10-15, spoko. I tak wydaje mi się, że nikt nie gra już Dream Fragmentów, bo ludzie nie grają już tak bardzo mana stacka jak wcześniej, chociaż gdzieś tam i tak mana stackują się dla samej defensywy. Indigon nie ma już więcej kosztów ski za 200% man. Nie, przepraszam, ma 5-10 zamiast 35-50. To jest ogromny nerf do tych buildów, które gdzieś to stakowały. To jest ciekawe, w sensie no longer, że jakby w ogóle nie posiadał tego już w tym momencie. Bardzo dziwny spelling tutaj jest na Indigonie. Wygląda, jakby dalej posiadał to, tylko że dostajemy dużo mniejsze mana koszty za 200 many. Wygląda to, jakbyśmy mieli mniejsze mana koszty, ale ludzie chcieli stakować mana koszty, żeby więcej płacić za skilla. Nie, no dobra. 30-50, no to chodzi. To jest giga buff tak naprawdę. Jeżeli byśmy mogli ogarnąć mniejsze koszty i oni zostawili ten spell damage za każde 200 many, obniżyli to do 5 do 10, więc nie będziemy tak szybko się rampować, będziemy mieli ogromne plusy do spell damage'u i bardzo małe wzrosty many, bardzo małe, no relatywnie małe, bo jest to 5% tylko, a nie 35, więc bardzo możliwe, że Indigon stanie się teraz bardzo wysoko tierowym itemem. Jeżeli oczywiście on nie zmieni nic w tej linii, bo to jest ogólnie bardzo dziwnie zapisane, ale jeżeli nic nie zmieni w tej linii, to Indigon staje się naprawdę zajebiście silny. I no, myślę, że tutaj bardzo dużo buildów będzie mogło z niego korzystać, bardzo, bardzo z niego dużo plusów dostawać, ale to jak mówię, to jest tak dziwnie opisane, żebym poczekał, <laughs> aż pokażą te itemy. Tree Finger dostał więcej STR-a, spoko. Ghost March dostają 15 movement speeda, czy one w ogóle nie miały movement speeda w sobie? W ogóle nie miały. Więc okej. Greymaker ma teraz 4 augment sockety, też git. Więcej move speeda na Power Treadach. Bringer of the Rain dostaje 4 również aug sockety. Effigy of Cruelty. Effigy of Cruelty, czy to nie jest skill pod Chaos Dota? Nie. Teraz po prostu dostaje więcej, dostaje mniej spell damage'u. Bringer of the Rain dostaje, że wszystkie bonusy z socketów są, jakbyśmy mieli w Blood Armorze, to jest całkiem. Kiri's Ire dostaje dużo więcej defensywy, Rat Glow dostaje 6% increase damage'u za 100 życia zamiast 10. To jest ogromny nerf na wszystkie HP stacking buildy. A, dobra, już widzę. Indigon to nie mogli tego wyżej napisać, tak? Czy Indigon dostał i koszta, i dostał spell damage. Okej. The Vortex no longer has. Tu mamy na Vortexie po prostu zmianę z atrybutów. The Last Lament. The Last Lament Unique Crossbow now only prevents the final loaded bolt. Jak ja mam to rozumieć w tym momencie? To jakby oni, że topowy build, który chciałem polecić ludziom do pivotu z Chaos Dota, właśnie został zniszczony. Tak mam to rozumieć? Musimy stracić HP. Fajne. Czyli Last Lament build, który według mnie miał być jednym z topowych buildów do przejścia z Chaos Dota, a je rozwalone. No dlatego nie chciałem robić od razu filmu z jakimiś polecanymi buildami, bo <laughs> takie rzeczy się dzieją. Omen of Homogenizing i Omen of Homogenizing has been disabled from dropping. Nie będzie już homo omenów, czyli tracimy możliwość rolowania sobie prefiksów, sufiksów. Boli, ale okej, coś się pewnie wymyśli. Gotiki i Sinister dostały buffa. Sinister dostał nerfa o jedno obrażenie. Ja mam pytanie. To jest, oni komuś płacą za godziny pracy i to była taka zmiana, że wprowadzili to, żeby ktoś dłużej popracował i wymyślił. <laughs> Nie rozumiem. 0,5% kryta to też nie jest jakoś tyle, że chcielibyśmy. Nie. GG, proszę was. Większy szansa na blok na quarterstaffach, których mało ludzi w ogóle grało na blok. Hefty ma teraz 1.3 z 1.35, czyli to jest nerf. Dostaje <laughs> jeden obrażeń więcej. Dobra, 0,5 attack speeda jeszcze, kryta jeszcze zrozumiem, że muszą znerfić, ale 0,5 attack speeda, 0,05, to jest całkiem sporo jak na attack speeda. Oni dają jeden obrażeń więcej za tego attack speeda. No, Ma nowy inflict z Daze'em on hicie. I jest to nowy ogólnie inflict tych, to jest w ogóle nowy quarterstaff. A to jest ten kij, który nie ma kryta. Super. Cultist Bow dostał dużego buffa, ale na fizykalu, bo zabrali mu połowę <laughs> chaosu. Super zmiana. Tu mamy dużego buffa na fizykalu i połowę chaosu zabrane. To samo będzie tutaj, również to samo. I przechodzimy teraz do pięknego bowa Dual Stringa, który normalnie dawał na jednego arrowa, a w tym momencie mamy inflict 50% Surprising Chance to Fire an Additional Projectile, czyli raz na dwa strzały dostaniemy dodatkową strzałę. Nie tak, że zawsze będziemy mieli dwie dodatkowe. I żeby to wyrównać, będziemy musieli złapać pasywki z drzewka, które będą teraz nowe, zapewne. Dostał również buffa na physicalu, są trochę lepsze liczby i trochę buffa na attack speedzie, no ale minus arrow. Nie wiem, czy ja bym grał dalej dual stringa, bo z bowów jest inna bardzo fajna baza, która ma bardzo dużo obrażeń. Nie wiem, czy bym grał skillem, który wymaga ode mnie więcej projectili, typu, nie wiem, Lightning Rody, czy nie wolałbym zagrać zmienionym Rain of Arrow, który zjada tylko jednego Frenzy Charge'a, ma dużo strzał, możemy nim spamować, nie jest zależny od ilości projectilów i możemy grać takiego bowa, który nazywa się jako baza bardzo dużą ilością obrażeń, może nie na efekcie, to zobaczymy, ale jest taka jedna baza bowa, która ma, to będzie to. On ma 62 do 115 physicala i 1,15 attack speeda. I jak porównać sobie go z Gemlingiem, to 72 do 115. Reduce Projectile Range znaczy tylko to, że proje bliżej latają, ale jeżeli byście zagrali tutaj Rain of Arrow na przykład, to was w ogóle nie obchodzi. I ten Obliteration Bow może być naprawdę teraz bisowy, ze względu takiego, że możemy tutaj wykręcić chore fizyczne obrażenia na nim. Żaden bow nie ma aż tak dużo. No ale nerf jest okrutny. Na pewno będzie on nas wymagał czegoś na drzewku albo na rolnięciu na bole przynajmniej 50% surprising chance'u, żeby mieć ten dodatkowy arrow. Pytanie, co z unikatowymi przedmiotami. Pytanie, co z takim na przykład Death Hearthem, który normalnie ma dodatkowe 3 arrowy. Bo jeżeli to zostanie, to myślę, że bardzo dużo ludzi będzie grał Dead Heartha i próbowało go skalować nawet, może nawet nie do endgame'u, ale gdzieś wysoko, żeby po prostu mieć dodatkowe 3 strzały, no bo tu będzie nam i tak 50% na górze. Bo baza na pewno się zmieni, ale nie wiadomo, co stanie się z tą notką. Bo tego też nie widzimy w sumie. Twin Bow ma to samo i Gemini ma to samo, po prostu 50% Surprising Chance to Fire an Additional Arrow. Możemy affiliatować Abyss itemy, to jest spoko, w końcu będą miały jakieś swoje miejsce w stashu, a nie będą rozrzucane po jakimś losowym stashu, to jest git, możemy pewnie nawet to podłączyć, chociaż jest dużo, no ale do jakiegoś pustego po prostu stasha i tyle. Sfiksowali bugi i zupdate'owali patchnoty, czyli zupdate'owali to, co było wyżej. Queen of the Forest dostało buffa z 800 na 600? Nie, moment. Up to 85. To nie miało teraz maksa żadnego? <laughs> Ej, dobra, nic nie mówiłem, znerfione.
O, to fajne zmiany są. Ironhead Spear ma 9,12 zamiast 7,13. Tu jest 20, tu jest 21, więc dostajemy no, niesamowite pół obrażeń więcej. No tu generalnie jakieś zmiany wchodzące. Co za różnica, coś ma 1,55 czy 1,6. Nie wiem, to jest zmiana kosmetyczna, żeby po prostu coś napisać w patchnotach. Tu jest duży nerf, 0,1 attack speeda z 1,6 i znerfiony critical strike chance. Ale mamy bleeding faster, ok, czyli pod bleed build, no dobra, może być. I tu mamy dokładnie, a nie, to jest increase melee strike range with this weapon, też zmienione. I crossbow spear i sea glassy. Sea Glass fajny był w sumie, attack speed podniesiony do 1,6. Łatwo będzie zeskalować z 2,1, 2,1,5, ale obrażenia bazowe są obniżone. To jeszcze nie jest takie straszne, w sensie spoko, ta baza mi się podoba, 1,6 jest naprawdę zajebista. Tyle panowie, drodzy państwo, to chciałem powiedzieć. Co tutaj mamy? O, ja powiem tak, ja się boję pokazywać teraz jakiekolwiek w ogóle startery ludziom, bo ja nie wiem, czy zaraz nie będzie kolejnych patchnotów, które coś pozmieniają. Denerwuje mnie to, że szybciej dostałem na wersji japońskiej, rosyjskiej i koreańskiej te zmiany i wiedziałem to już godzinę wcześniej przed tym. Nie wszystko co prawda, ale wiele z tych rzeczy się już pojawiło. Nie rozumiem, czemu to najpierw trafia na zagraniczne, w sensie nieanglojęzyczne serwisy, a trafia na jakieś inne języki. Nie wiem, GG, nie chcą, żeby ludzie <laughs> się dobrze bawili i nerfią po kolei wszystko. Myślę, że to będzie taka krzywa, jak zazwyczaj to bywa, czyli po prostu jak mamy tutaj fun, to 0,1 było tutaj, 0,2 było na dole, 0,3 było na górze, 0,2, 0,3 i myślę, że w tym momencie robimy 0,4. Powiem wam tak, mojego starteru to nie rusza, ale bardzo dużo buildów zaczyna po prostu nie istnieć nawet, bo te zmiany są tak inwazyjne i tak duże, że wiele z tych buildów po prostu przestanie działać. Ale niektóre rzeczy pobufowali, więc jak lubicie grać ze staffami, to na pewno się ucieszycie i to byłoby na tyle. Was Pigeon. Na razie.